Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Lubię dla Was robić filmy oparte na faktach autentycznych. Na faktach autentycznych, czyli to faktycznie miało miejsce i co się komponuje z tematyką dzisiejszego filmu idealnie, więc jeśli na przykład jakiś fake news, coś tam com, stop fake news, powie, że to nieprawda, no to jest to prawda, to co ja mówię, a nie, że to nieprawda. Wiecie, co mnie najbardziej denerwuje? To, że jak chcecie płacić w sklepie gotówką, to mówią, że nie mają z czego wydać. I to nie jest raz czy dwa, ale to jest już naprawdę na porządku dziennym. Ja nie wiem, czy wy też tak macie, z pewnością też tak macie, ale jest to denerwujące, bo nie ma w Polsce oraz w wielu innych krajach Unii Europejskiej zakazu przyjmowania gotówki, czyli każdy teoretycznie powinien, jest zmuszony przyjąć gotówkę, ale tylko teoretycznie, bo praktycznie często dochodzi do sytuacji takiej, że wy zostajecie poinformowani, że oni wam nie wydadzą, czyli jak macie zapłacić za produkt. Więc najlepszym sposobem jest coś takiego, że sobie pijecie, jecie, a później jak płacicie, no to mówicie, że chcecie gotówką zapłacić, jak ktoś nie ma z czego wydać, no to przecież nie ma, nie ma innej opcji, musi, musi wydać. Opowiem wam pewną historię, zanim przejdziemy do sedna dzisiejszego tematu, bardzo ważnego tematu, więc usiądźcie spokojnie. Jakiś czas temu moja znajoma powiedziała mi, że ma problem z wymianą koron duńskich, nie? W Danii to chyba korony duńskie są, bo ona pracowała w Danii, no i dostała jakąś tam gotówkę, zarobek i chciała sobie to wymienić w kantorze, czy tam w banku gdzieś, gdziekolwiek. Żaden kantor nie chciał tego przyjąć. O banku to nawet nie ma mowy, bo oni to od razu spławiają. I ona się zastanawiała, o co chodzi. Dlaczego akurat korona duńska, dlaczego waluta Danii? Później znalazła jakiś kar- kantor, karton, jakiś gościu, jakiś koleś, jednak jej to wymienił, oczywiście po bardzo paskudnym kursie, czyli była bardzo, ale to bardzo stratna. A wiecie, jak przy wymianie walut, każda złotówka, nawet każdy grosz jest na wagę złota. Ostatecznie udało jej się wymienić te korony po wielu trudach. Moi drodzy, ja mam pomysł dla was, jeśli chodzi o gotówkę. Płaćcie, zróbcie sobie tak tydzień chociaż, a najlepiej miesiąc takiej próby. Płaćcie tylko i wyłącznie gotówką. Tylko i wyłącznie. Oznacza to, że karty nie wyjmiecie z portfela ani razu. Gwarantuję, że to działa. Ja sam mam to przećwiczone. To działa. Idzie tak żyć. Da radę, naprawdę. Będzie to ciężkie, ale da radę. A później, jak już się przyzwyczaicie, to się tak przyzwyczaicie, że o karcie nawet nie pomyślicie. No wiadomo, coś tam kupić przez internet, czy zabukować, zamówić, no to okej, okej, no bo przez internet nie zapłacicie gotówką, ale wszystko, co płacicie na żywo, gdzieś idziecie do kina, Idziecie do restauracji, do kawiarni, kupujecie loda, cokolwiek, no to tylko i wyłącznie gotóweczka. Bardzo Was o to proszę. Dlaczego gotówka? No bo gotówka daje wolność i tutaj nie chodzi o to, żeby oszukiwać kogoś, żeby łamać prawo. Absolutnie nie. Ja nie chcę, żeby ktoś z Was łamał prawo, żeby kogoś oszukiwał. Wręcz przeciwnie, ja, ja sobie cenię, jak ktoś jest uczciwy. Dla mnie uczciwość jest najważniejsza w życiu. Uczciwość. Uwielbiam ludzi uczciwych. Gotówka daje nam wolność. Daje nam taką wolność, że czujemy się bezpiecznie, będąc gdzieś. Ktoś powie, ale to przecież jakieś kocopały, wolność mi daje gotówka. No tak jest, moi drodzy. I teraz tak, przechodzimy do sedna sprawy. Ostatnio na portalu Interia Biznes pojawił się taki artykuł pod tytułem Niektórych walut nie wypłacisz już w polskim banku. I to być może nie koniec. I tutaj chodzi o problem tej mojej znajomej, która nie potrafiła wymienić sobie koron duńskich. Słuchajcie, najpierw duńskie banki przestały przyjmować swoją walutę w gotówce z zagranicy. Dlatego koron nie przyjmują też banki w Polsce, czyli co, fake news? Nie. Teraz ten sam problem dotknął waluty Szwecji i Norwegii. Czy osoby z gotówką w obcych walutach mają powody do niepokoju? Dania wstrzymała import własnej gotówki, po niej Szwecja i Norwegia. Czyli tak, moja znajoma nie mogła wymienić sobie, ponieważ no Dania tego nie przyjmuje, a skoro Dania tego nie przyjmuje, to po co kantorom to? Nie? To bardzo nietypowa sytuacja. Pod pretekstem zapisów ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy duńskie banki komercyjne zaprzestały importu duńskich koron w gotówce. Co wam mówi to zdanie? Zapis ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy. No przecież rząd, który sprawuje władzę w Polsce, ogranicza teraz płatność za różne usługi w gotówce pod pretekstem zapobiegania praniu brudnych pieniędzy, czyli jest to identyczny scenariusz. A wiecie, co nas różni od, od tych krajów na przykład skandynawskich, czy też Europy Zachodniej? To, że u nich to wszystko działo się przez dekady. U nich to wszystko przez kilka pokoleń musiało przejść, natomiast u nas przez dwadzieścia ostatnich lat wszystko weszło, czyli u nas to idzie dużo, dużo, dużo szybciej. I teraz tak, cytuję dalej, oznacza to, że choć brzmi to paradoksalnie, odmawiają one wszystkim zagranicznym bankom, partnerom czy instytucjom przyjęcia wpłat we własnej walucie narodowej. W efekcie D K K w gotówce nie przyjmują też banki w innych krajach, czyli korony duńskiej. Także w Polsce Narodowy Bank Polski, Związek Banków Polskich wspólnie z Narodowym Bankiem Danii próbują rozwiązać problem, ale na razie bez skutku. Co więcej, taki sam ruch wykonały właśnie banki w Szwecji i Norwegii. Chodzi o to, w tym filmie dzisiejszym chodzi o to, że to już nie jest mrzonka, że to już nie są żarty, że to już nie jest tylko gadanie głupie, tylko oni faktycznie odchodzą od gotówki. Faktycznie. To nie są regulacje na poziomie rządu czy parlamentu, a decyzje banków, czyli prywatnych firm. Sytuacja jest o tyle wyjątkowa, że integralną częścią międzynarodowego obrotu gotówkowego jest akceptacja narodowej waluty przez banki komercyjne. To jest, polskie banki komercyjne zawsze przyjmują złotówki, niemieckie euro, brytyjskie funty i tak dalej. W dodatku w przypadku Danii i Szwecji ma to miejsce w obrębie jednego organizmu gospodarczego, jakim jest Unia Europejska. Właśnie, przecież i Dania, i Szwecja są w Unii Europejskiej, to jak to? Jeden kraj zabrania innemu przyjmowania gotówki? O kurczę. A teraz, moi drodzy, wisienka na torcie. W dwa tysiące piętnastym roku na portalu money kropka p l pojawił się artykuł. Uwaga, dwa tysiące piętnasty rok, czyli osiem lat temu. Dania rezygnuje z gotówki. Historyczny krok. Rząd w Kopenhadze zaproponował zwolnienie wybranych sklepów z obowiązku przyjmowania zapłaty w gotówce. Rząd Danii zaproponował w środę zwolnienie wybranych placówek handlu detalicznego z obowiązku przyjmowania zapłaty w gotówce. To kolejny krok przybliżający ten kraj do gospodarki bezgotówkowej. Słuchajcie teraz, bo jest waż-, bardzo, ale to bardzo ważne zdanie. Warto zauważyć, że lobby popierające ideę cashless society jest mocne. Do dwa tysiące trzydziestego roku dwa miliardy osób, którzy nie mają obecnie konta w banku, będą mogli płacić swoimi telefonami, napisał w swoim blogu Bill Gates. O moi drodzy, no zobaczcie, jaki świat jest mały. Zobaczcie. A teraz, żeby potwierdzić, że to wszystko jest prawdą, na stronie P K O B P jest taki tekścik: wpłaty i wypłaty gotówki w koronie norweskiej, koronie szwedzkiej będą czasowo niemożliwe. To jest informacja z pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli bardzo świeża. W związku z czasowym zaprzestaniem obsługi gotówkowej w koronach szwedzkich, koronach norweskich, wpłaty i wypłaty gotówkowe w naszych oddziałach w tych walutach zostaną czasowo wstrzymane od piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla klientów indywidualnych i od trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla pozostałych klientów. Dlaczego? Z powodu wprowadzania ograniczeń w obrocie gotówkowym w Norwegii i w Szwecji. Słuchajcie, no bo sytuacja posuwa się bardzo dynamicznie. Ograniczenia w obrocie gotówkowym w Norwegii i w Szwecji. A w Danii już przecież to nastało. Czyli co? Polska będzie następna? A zgadnijcie, kto najbardziej zarabia na obrocie bezgotówkowym, na płatnościach kartą? No najbardziej zarabiają banki, więc to im się najbardziej opłaca, żebyśmy zaprzestali obrotu gotówki. Dobra, moi drodzy, pamiętajcie na zakończenie, że gotówka daje nam wolność. Trzymajcie się bardzo cieplutko i do usłyszenia. Cześć, pa pa.